Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale Audio Azyl. Dziękujemy wszystkim za komentarze, za wspieranie nas, za to, że subskrybujecie nasz kanał. Oczywiście o to będziemy Was bardzo prosić, abyście byli na bieżąco z naszymi wszystkimi odcinkami. No i oczywiście osoby, które wspierają naszą zrzutkę na Muzeum Stacjonarne, to wielkie, wielkie dzięki. Każdy, kto by chciał to uczynić, oczywiście znajdzie link pod tym filmem, jak również na naszej stronie internetowej wehikul-czasu.com, gdzie te wszystkie eksponaty, które posiadamy, dodajemy w miarę naszego wolnego czasu. Jest już tam prawie 1500 eksponatów, a to jeszcze naturalnie nie jest wszystko. No i oczywiście są tam instrukcje obsługi, ciekawostki i wrzucamy w zakładce aktualności informacje, co będzie w każdym kolejnym odcinku. Także jeżeli ktoś chciałby wiedzieć, co będzie następnym odcinkiem, to oczywiście na tej stronie znajdzie taką informację. Dzisiaj mamy paczki. Paczki, które dopłynęły do nas z Kanady od Pawła oraz paczka, która przyszła od pana Piotra z Krakowa. Jak widzicie, bardzo malutka tym razem, bo pan Piotr przysyła nam często duże paczki, ale z tej się bardzo cieszę, bo pisał nam w komentarzach, że ma coś, co na pewno nas ucieszy i za chwilę, jak otworzę tą paczkę, powiem wam, co to jest, ale tak jak wspominam, z tej paczki bardzo, bardzo się cieszę. I może właśnie dlatego, może zacznę właśnie od niej. Otworzę ją tutaj i pokażę wam, co jest w środku, bo po prostu domyślam się, że to może właśnie chodzić o to, o czym pan Piotr do nas pisał, a o czym my mówiliśmy w jednym z odcinków. <clears throat> Oczywiście ten odcinek idzie też z opóźnieniem, bo w międzyczasie byłem w Niemczech. Mam nadzieję, że osoby, które śledzą nasz kanał, to zauważyły, że idzie to z opóźnieniem, ale oczywiście mamy tutaj kasety. Oczywiście o tych kasetach nic nie wiedziałem. Tutaj mamy oryginalną Abbę i kasetę Basfa. Jestem ciekaw, co tu jest nagrane. Znaczy, myślę, że Abba będzie Abbą, a tam być może jest właśnie to, co... O, tu jeszcze mamy listę przebojów programu trzeciego 94. A tutaj są nagrania list przebojów trójki.
Stare wydania. Nie sądziłem, że będzie tego aż tak bardzo dużo, ale jestem bardzo, bardzo ciekaw, no bo są to płyty DVD, czyli o bardzo dużej pojemności. Top Wszechczasów napisał pan tutaj, pan Piotr. I to są faktycznie DVD nagrane prawie w całości. A więc Top Wszechczasów, Top Republiki, Top Wszechczasów. Także będzie czego słuchać. I to pewnie polski. Aha, bo to jest polski Top Wszechczasów i Top Wszechczasów. Także będzie czego słuchać, będzie co przede wszystkim nagrywać na kasety, bo te płyty oczywiście są, jakby to powiedzieć, do wysłania dużo łatwiejsze i być może pan Piotr miał to zdigitalizowane, dlatego tak mu się to udało szybko wysłać i zgrać na płyty. Ale żeby słuchać tego, to moim zdaniem trzeba będzie przegrać właśnie na kasety albo na szpulę. A był odcinek o magnetofonach szpulowych Grundiga, na pewno pamiętacie, i tam był też nasz polski M2405. Więc wezmę i nagram sobie te listy na magnetofon szpulowy, bo to będzie coś wspaniałego odsłuchać listy ze szpulówki. Także panie Piotrze, naprawdę bardzo, bardzo wielkie dzięki za to. Będzie miało, te wydania będą miały swoje miejsce w naszym muzeum i zrobimy tam na pewno kącik listy przebojów trójki, no bo żyliśmy tym, było to dla nas coś wspaniałego, a więc trzeba będzie o to zadbać, żeby to nie poszło w niepamięć. Teraz otworzę tą wielką paczkę tutaj. Ale mocna taśma. O! Okej, coś tutaj już pomału się zaczyna wynurzać.
Powiem Wam w taki sposób, że pewne rzeczy ustaliliśmy z Pawłem, że będziemy ratować, nawet jeżeli są mocno zniszczone, i naprawiać, jeżeli są elektrycznie sprawne, to są to niektóre rzadkie modele, a więc naprawdę warto. Też mamy tutaj data kasetę 600 digital kasetę. Co znaczy digital kasetę tutaj? Aha, to jest coś innego, słuchajcie. Tu mamy zupełnie inne kodowanie. Backup pisze jakiś. Czyli to jest kaseta, a to ciekawostka, bo zobaczcie, tu jest taśma oczywiście. Wygląda to identycznie jak nasza kaseta magnetofonowa. No, ciekawe coś. Coś ciekawego Paweł nam tutaj nadesłał. Mała zagadka. Będziemy oczywiście sprawdzać, co tam jest. Dobrze, tu mamy magazynki. To jest coś wspaniałego, bo wspominał, że ma magazynki Pioniera i że może nam je podesłać, bo Pionier produkował odtwarzacze CD, gdzie można było właśnie kieszeń wymieniać do odtwarzania pojedynczych płyt CD lub właśnie magazynek na 6 płyt można było też włożyć i mieć wtedy zmieniarkę. Oczywiście tych magazynków w tej chwili już jest bardzo, bardzo mało. My mamy tych urządzeń kilka i dziękujemy bardzo, bo właśnie tego typu magazynki się bardzo przydają. No, zaglądamy teraz do środka, bo jest tutaj coś, pisze trzy głowice. Wygląda mi to dość mocno na Technicsa. Nie, Aiwa. Aiwa, jaka piękna. Aiwa. Trzygłowicowa. W pięknym stanie. Oczywiście, jak wiecie, no jest to sprzęt 120-woltowy.
Chociaż tu jest coś, jest jakiś przełącznik. Tu być może było. Być może istnieje możliwość przełączenia, bo tylko jest niestety wytarte. Jest wytarte całkowicie. Ale być może uda mi się znaleźć ją gdzieś na zdjęciach od tyłu. Bo tu jest 120 V, być może jest 240. Uda się to sprawdzić. Zaraz muszę zrobić sobie tutaj najpierw trochę porządku, bo inaczej to miejsce się nie nada do dalszej eksploatacji, że tak powiem. Piękna Aiwa. Tutaj widzę, że nóżki Paweł odkręcił, bo mówił, że odkręcił nóżki do transportu, więc mamy kompletne. Magnetofon Toshiba. Tak zwany, można powiedzieć, reporterski albo biurkowy. Trochę oczywiście styropian się do niego mocno przykleił i elektryzuje się dość mocno, nawet w środku jest. Także trzeba go będzie zaraz oczyścić z tego, ale piękny, w pięknym stanie. I tutaj mamy oczywiście zasilanie bateryjne i 120 V. Muszę to oczywiście zaraz opisać, przykleić naklejkę 120 V, żeby w przyszłości w żadnym przypadku nie włączyć go do prądu, bo gniazdo jest takie samo jak nasze 220 V. I można się pomylić. A tu mamy coś, co też mi wygląda na... No, cóż tu zgadnąć. Potencjometry duży. Jest to jakaś kieszeń. Macamy, macamy. <laughs> Zaglądamy od tej strony Hitachi. Może nie będę wyjmował, to zaoszczędzę miejsca na stole i oczywiście styropian zostanie w środku. Piękne Hitachi Amplituner SR604. Piękny. Wszystkie potencjometry są całe. Gałki na miejscu. Wspaniałe urządzenie. Zobaczę, czy jeszcze jest coś w środku tutaj, żeby nie przegapić czegoś i nie wyrzucić, broń Boże, kartonu. No, gdzie jeszcze coś w środku by było? Piękny. Oczywiście zaraz go wyjmę, sprawdzę, wyczyszczę i będzie o tym w najbliższym czasie na pewno program.
Dobrze. Styropian się nam trochę elektryzuje tu. Próbuję tu podjechać z boku i tu mamy kolejną paczuszkę. Powiem szczerze, że ze względu na to, że mamy bardzo dużo już teraz urządzeń 120-woltowych, to często rozmawiamy z Arturem z Kaszub, który jest założycielem klubu DCC, o tym, że w muzeum trzeba będzie dużo gniazdek i przede wszystkim trzeba będzie zrobić osobne zasilanie właśnie na 120 V, aby te urządzenia można było prezentować, bo jest ich tak dużo, że jeden zasilacz czy dwa to niczego tutaj nie rozwiązuje. Słuchajcie, teraz mamy słuchawki Realistic. Powiem wam, że bardzo konkretne i bardzo, bardzo dziwne w środku. Zobaczcie, mamy głośniki jakby z jednej i z drugiej strony. Z tej i z tej. Nie widziałem jeszcze takiego rozwiązania. Nowa 44. Czterokanałowy stereo. Bardzo ciekawe. Kabel bardzo gruby. Na grubym cinczu. Bardzo ciekawe słuchawki. Jestem naprawdę bardzo ciekaw, jak one brzmią. Co mamy tutaj dalej? Już jakiś kabel elektryczny nam się tutaj pojawia i zdaje się, że otworzyłem paczkę do góry nogami, bo mamy jakieś drewniane urządzenie leżące na plecach. I cóż to takiego jest? Panasonic. O. Ładny stary amplituner Panasonica. Gałeczki wszystkie są. Skala pracuje. Sprawdzam oczywiście od razu napięcie z tyłu, ale napięcie pisze 120 V. Zobaczcie, jaki ładny. Naprawdę jestem bardzo ciekaw, jak to świeci w momencie, gdy podłączymy prąd. Jaki to ma kolor.
Dobrze, tutaj mamy coś jeszcze. Informacja od Pawła, zaszyfrowana, myślę, dla nas. I jeszcze jedno urządzenie. Teraz muszę przełożyć. Napis Technics. Już zdążyłem zauważyć. Tylko odwinięcie tego nie jest takie proste, bo tam w środku jeszcze leżą inne rzeczy, których nie chciałbym uszkodzić, gdyby mi spadł. Ale mega ładny. SA222. Zobaczcie. To na szczęście jest brudne. Myślałem, że może jest zbite, a na szczęście tylko brudne. Piękny Technics. Amplituner. Oczywiście pytanie za 100 punktów. Czy możemy to gdzieś jakoś przełączyć na inny prąd? No niestety tylko 120. A więc Arturze, informacja dla Ciebie, że tych gniazdek i tego zasilania 120V trzeba będzie zrobić więcej niż myśleliśmy, bo jest tego tutaj naprawdę bardzo dużo. Tutaj jest wejście jakieś na 3 baterie, być może memory. A, pamięć rezerwowa, czyli tutaj, aby kanały, które zaprogramujemy, nam nie zniknęły, to musimy włożyć bateryjki. Piękny. No i tutaj mamy jeszcze kilka drobiazgów, które oczywiście się nam na pewno przydadzą. Czyli tak, mamy tu jakiegoś pilota do TIG, pilot, do czego to mogło być FM? Aha, czyli timer. To był jakiś najprawdopodobniej urządzenie takie bardziej kompaktowe z nowszych. Pilot Yamahy. I to będzie też tutaj disk. A, czyli to będzie do zmieniarki najprawdopodobniej. Zmieniarki CD. I tu się z tego bardzo cieszę, bo mam zmieniarkę, mamy w muzeum Yamahy właśnie i nie ma do niej pilota, więc bardzo prawdopodobne, że ten pilot będzie mógł to obsłużyć.
Kolejny pilot to jest do kamery wideo, do jakiejś ósemki lub Hi8 marki Sony. I jeszcze na dnie mamy kasety. I to są kasety. To jest Maxell, ale to jest nie, to nie jest DAT. To są kasety do streamerów różnego rodzaju, do komputera. Wyglądają identycznie jak kasety DAT, ale nie są to. To są tylko i wyłącznie do... Znaczy oczywiście można je używać do... Inaczej. Jeżeli włożymy do magnetofonu typu DAT, oczywiście one będą pasować, ale to nie jest zalecane, gdyż niszczą głowicę w dacie. To były zupełnie inne kasety, do innych celów były tworzone i zasada jest taka, że ich nie wkładamy do audio. Ale oczywiście można to zawsze zaprezentować, że coś takiego było również do celów firmowych tworzone do robienia backupów i do nagrywania dźwięku czy jakichś danych. Tak, także to było od Pawła z Kanady i od pana Piotra z Krakowa. Dziękujemy bardzo serdecznie Pawłowi, że cały czas o nas myśli. Często rozmawiamy. Paweł informuje nas bardzo często o pewnych rzeczach, które znajduje. No niektóre są naprawdę w bardzo złym stanie i wtedy z bólem serca musimy powiedzieć, no kurde, chyba nie, bo nie da się tego uratować. A wysyłka z Kanady przecież też daleka droga, koszty. Ale niektóre rzeczy, tak jak widzicie, które są w dobrym stanie, docierają do nas i będą wzbogacać nasze muzeum. I mamy nadzieję, że nasz plan, który jak na naszej stronie jest napisane, stworzenie największego muzeum w Europie, przekazu czasu, dźwięku i obrazu, zostanie zrealizowany, bo będziemy mieli tego sprzętu naprawdę na tyle dużo, że będziemy się mogli pochwalić tym w całej Europie. Także dziękujemy Wam za wszystkie przesyłki, które do nas wysyłacie. Dziękujemy również za komentarze, za subskrypcję naszego kanału i oczywiście za wspieranie naszego projektu Muzeum Stacjonarnego. Dziękujemy jeszcze raz i zapraszamy do kolejnych odcinków. Do zobaczenia. Postanowiłem ten odcinek jednak zakończyć trochę inaczej. Ze względu na to, że Wszystkie urządzenia, które były w paczkach, okazały się w zasadzie prawie że sprawne. Znaczy magnetofon był uszkodzony w takiej formie, że no niestety dwa paski były rozpuszczone, ale zajrzałem szybko do środka w trakcie czyszczenia, bo obudowa była, jak na pewno widzieliście trochę na filmie, lekko wduszona. Zdjąłem ją. Zobaczyłem, że paski w zasadzie wymiana nie ma jakichś większych komplikacji, więc natychmiast je wymieniłem. I okazało się, że ta piękna Aiwa ADF80, przepraszam, 810 jest całkowicie sprawna. Udało mi się też znaleźć w internecie tylną jej stronę, ażeby zobaczyć, w jakiej pozycji powinien znajdować się przełącznik, który umożliwia nam podłączenie jej pod 220 V, więc wymieniłem od razu też wtyczkę i sprzęt, jak widzicie, działa. 220 V jest podłączony. Rewelacja. Hitachi oczywiście zostało wyczyszczone. Trzeba będzie i tak jeszcze otworzyć, być może potencjometry trochę poczyścić, ale to jest taki pierwszy moment, kiedy stwierdziłem, że umyję je z zewnątrz, ładnie włączę, zobaczę, jak świecą, czy wszystko jest sprawne i potem dopiero będę zdejmował te obudowy i robił w środku oczywiście delikatny przegląd, ale mówię, skoro wszystko tak ładnie poszło, to może Wam od razu te sprzęty pokażę, że one faktycznie grają, a my je też naprawiamy, czyścimy, a nie tylko pokazujemy, jakby to powiedzieć, na początku z paczek wyjęte i dlatego damy im trochę okazję też zagrać. To właśnie jest Hitachi. Jak widzicie, pracuje jeden kanał z tego względu, że jedna kolumna jest podłączona. Sygnał idzie do prawego kanału. Piękne to Hitachi. A jak wyciszymy Hitachi, to gra właśnie Panasonic, ten u samej góry, który również bardzo ładnie świeci. Wydaje mi się tylko, że jedna żarówka jest spalona, bo mamy takie jedno ciemniejsze miejsce, a więc i tak musi być rozebrany, bo potencjometr strasznie trzeszczy. Ale gałki już ma, jak widzicie, wyczyszczone, wymyte i odbiera. Co ciekawe, nawet radio U nas w mieszkaniu odbiera, co się rzadko zdarza, więc sprzęt musi mieć antenę do UKF-u w środku, przynajmniej jakąś małą, i ma na tyle silny sygnał, że faktycznie u nas odbiera. No, prawdopodobnie tu widzicie, o, po przełączeniu już trochę szwankuje ten przełącznik, no trzeba będzie to wszystko wyczyścić jeszcze. Technics SA222, bardzo ciekawy amplituner, bo mamy częstotliwości tutaj po prawej stronie cyfrowo oraz po lewej wskazówka, która nam się przesuwa razem z częstotliwością po prawej stronie. Także bardzo ciekawy, fajny amplituner Technicsa i również sprawny. Co prawda nie podłączyłem go, ale wiele osób Technicsa zna, także postanowiłem sprawdzić tutaj przede wszystkim to Hitachi i tego Panasonica z głośnikami razem z Wami. Bardzo cieszę się z tej Aiwy, bo jest to naprawdę ciekawy model. Posiada wyszukiwanie utworów. O, widzicie, jak szybciutko pracuje naprawdę. O, może Wam to zaprezentuję. Po włożeniu kasety jest naprawdę mega, mega szybki. Obroty nawet były prawidłowe, także nie musiałem obrotów regulować. Jest to trzygłowicowy magnetofon, więc jest tym bardziej interesujący. Jako informację dla Pawła, to jeszcze przekażę też przy okazji, że w kartonach znalazłem jeszcze dwa piloty Fischera, także wszystko, co było, zostało wyjęte, a w trakcie prezentacji no, przeoczyłem je. Były na dnie w jednym kartonie obok właśnie Hitachi, więc znalazły się dopiero teraz. A słuchawki są bardzo ciekawe, grają i co ciekawe, tak jak czytałem, to są kwadrofoniczne, więc musimy je podłączyć pod dwa wyjścia słuchawkowe w amplitunerze kwadrofonicznym. Tego jeszcze nie sprawdzałem, sprawdziłem tylko w tym tutaj urządzeniu, ale oczywiście to nie jest ten sam efekt, co gdybym to podłączył pod amplituner kwadrofoniczny i posłuchał, jak to gra. Także to na pewno jeszcze zrobię. A więc widzicie, że tym razem mieliśmy bardzo dużo szczęścia, bo nie zawsze tak jest. Czasami te amplitunery mogą być przecież uszkodzone, prawda? Może być końcówka uszkodzona, dlatego ktoś to wyrzucił. A dzisiaj Mieliśmy po prostu dużo, dużo szczęścia, że wszystkie końcówki są sprawne i nawet magnetofon. Oczywiście dziękuję również panu Piotrowi, bo sprawdziłem, co jest na płytach. No mega, mega fajne wydania, całe. Także <laughs> będę miał zajęcie chyba na cały rok, bo niektóre wydania mają po 10 godzin, a więc cieszę się bardzo, że ktoś faktycznie nagrał te wydania listy trójki w całości. Będzie co robić, także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękujemy wszystkim i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.